Obchody Dnia Sybiraka w 68. rocznicę agresji sowieckiej na Polskę.
Baczność! Brawo! Patrz!
Mam wielki zaszczyt i honor przywitać oficjalnie ad personam i ad gremium tak licznie przybyłych na to historyczne zgromadzenie dostojnych przedstawicieli organizatorów i zaproszonych gości. Na początku witam gorąco i serdecznie Was wszystkich, szanowne koleżanki i szanowni koledzy sybiracy.
Drodzy przyjaciele niedoli z Archangielska, Workuty, Norylska, stepów Kazachstanu i z Kołymy. Jesteśmy tutaj na ziemi gdańskiej. Żyjemy na niezwykłym skrawku ziemi. Ziemi, która wydała Józefa Wybickiego, autora naszego hymnu narodowego. To w Gdańsku zaraz po wojnie znaleźli swój nowy dom mieszkańcy Wileńszczyzny, Nowogródka, Wołynia, współziomkowie Adama Mickiewicza, Juliusza Słowackiego. 68 lat temu epidemia komunizmu sowieckiego zalała ziemię Rzeczpospolitej. Komuniści wydali wyroki śmierci na tych wszystkich obywateli polskich, którzy byli nośnikami najwyższych wartości i cech narodowych, na kwiat naszej inteligencji. Wymordowano najlepszych. Ich rodziny wywieziono na Sybir. Rozpoczęto w mroczną zimę 1940 roku, kontynuowano przez następne 15 lat. Zwracam się do was, młodzi. Obejmujecie, przyjaciele, obejmujecie dzisiaj opieką pomnik symbolizujący Golgotę Wschodu.
W podzięce przytoczę słowa rektora Jana Śniadeckiego Uniwersytetu Wileńskiego, który wygłosił omen omen 15 września 1807 roku na inauguracji roku akademickiego w Wilnie. Mówił: pamiętajcie, że młodość jest porą upraw i zasiewu, a reszta życia z pożytków z dobrze przepędzonej, ale zbiorem udręczeń ze źle strawionej młodości. Korzystajcież z tej pięknej chwili życia waszego, żebyście się usposobili na pociechę samych sobie w wieku dojrzałym i żebyście wyrośli na pokolenie chlubne dla narodu naszego. Tak mówił Jan Śniadecki 200 lat temu, dokładnie 200 lat temu.
Jest coś takiego, jak patrzymy na te tablice, o których wspomniał przed chwilą pan profesor Angielski, coś takiego jak geografia pamięci, topografia pamięci. Czyli że są pewne punkty na mapie, czy kraju, czy Europy, które mają dla nas, Polaków, większe znaczenie niż inne, z którymi punktami, nazwami miast, rzek czy gór nasza pamięć, nasza wyobraźnia łączy więcej skojarzeń niż z innymi. W tej mapie pamięci, tej geografii pamięci XX wieku obok Oświęcimia, Brzezinki, Stutthofu, Warszawy, wielu innych miejsc właśnie są te nazwy oddalone setki tysięcy kilometrów stąd od Gdańska. Nasi bracia, siostry wbrew swojej woli zostali wywiezieni. Sybir zresztą przez ostatnie 200 lat był ziemią nieludzką dla naszego narodu. My dziękujemy wam, młodzieży, że przyjmujecie to zaproszenie do tej niezwykłej wędrówki w przeszłość.
Dzisiaj gdańscy Sybiracy z zaufaniem, radością i wdzięcznością przekazują ten pomnik pod opiekę młodzieży i pedagogów Gdańskiego Gimnazjum nr 3 imienia Jana Pawła II w nadziei, iż ten znak narodowej pamięci będzie przekazywany kolejnym pokoleniom. W imieniu Związku Sybiraków Oddziału Wojewódzkiego i Rodziny Katyńskiej w Gdańsku patronat nad pomnikiem powierzają prezes Zarządu Wojewódzkiego Związku Sybiraków Stefan Angielski, sekretarz Zarządu Wojewódzkiego Związku Sybiraków Irena Witort, członek Zarządu Rodziny Katyńskiej i Związku Sybiraków Cecylia Riedl, A patronat przyjmują uczniowie, grono nauczycielskie i dyrekcja Gimnazjum nr 3 imienia Jana Pawła II w Gdańsku, zobowiązując się do sprawowania opieki i przekazywania młodym Polakom historycznej prawdy, którą symbolizuje pomnik oraz tablice z nazwiskami ofiar jako miejsce pamięci narodowej, nadane przez Radę Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa. Akt sygnują dyrektor Gimnazjum nr 3 imienia Jana Pawła II pan Marcin Hinc, przedstawiciel samorządu uczniowskiego Klaudia Chrzczonowska. Akt poświadczają metropolita gdański arcybiskup Tadeusz Gocłowski, wojewoda pomorski Piotr Karczewski, prezydent miasta Gdańska Paweł Adamowicz, przedstawiciel Wojewódzkiego Sztabu Wojskowego pułkownik Tadeusz Krawczyk. Gdańsk, Anno Domini, 2007, 9, 17.
Ładuj! Salwą! Halt! Ładuj! Salwą! Halt!
Ten pomnik ogarnia pamięcią wszystkich, którzy ucierpieli, ich rodziny, a symbolicznie cały cierpiący naród. Wśród ofiar byli katolicy, protestanci, prawosławni, Żydzi, muzułmanie, a także osoby poszukujące prawdy w swojej wizji świata. Ten dzisiejszy poranek jest trudny dla nas, bo wspominamy tych, którzy przeszli Golgotę Wschodu.